Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The tales we were told swore to never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights.
No dzień dobry, trochę nas tutaj nie było, prawda? <laughs> Wróciliśmy już z Polski. Powoli wracamy do naszych rytuałów codziennych, no a ja wracam do vlogowania. Zamierzam od teraz publikować 2 filmy tygodniowo. Zobaczymy, jak mi to wszystko wyjdzie. Na pewno mam dużo zapału i dużo energii do tego, żeby ten kanał już naprawdę zaczął działać tak na 100%. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i zachęcicie też innych do subskrypcji kanału. Dzisiaj taki vlog rodzinny, bo Stefan ma swoje pierwsze urodziny. No i właśnie z tego powodu, że nie jesteśmy w Polsce i nasza rodzina nie może być tego dnia z nami, doszłam do wniosku, że to jest dobry sposób na to, żeby podzielić się z moją rodziną i z Wami właśnie tym dniem, który jest taki szczególny, bo pierwsze urodziny dziecka to faktycznie taki dzień, który potem się długo wspomina i ten pierwszy rok, no właśnie, jak on wyglądał? Czy coś się zmieniło? Pewnie będzie kilka refleksji dzisiaj w trakcie tego filmu. Zapraszam.
Urodziny. Taki zwykły, niezwykły dzień. Tradycyjnie zaczęliśmy od śniadania. Oczywiście nie mogło zabraknąć ulubionych dań urodzinowego chłopaka. Choć co po niektórzy musieli zaspokoić głód natychmiast. Cierpliwość to jest coś, nad czym musimy jeszcze trochę popracować. Placki bananowo-jabłkowe i borówki. Taki miałam plan.
Proszę. Proszę, nasz urodzinowy chłopaku.
Jak widać, całkiem niezłe. Zabawy rocznego dzieciaczka to coś, w co mogłabym się wpatrywać cały czas.
Zabawy z siostrą. Troszkę przepychanek, przecież nie może być zawsze tak idealnie. Później zasłużona drzemka urodzinowego chłopca, a dla nas chwila na złapanie oddechu. Tym razem nasze małe świętowanie będzie bardziej oficjalne, bo na stole pojawi się obrus. To niesamowite, jak wiele mogą zmienić takie detale. Mieszkanie poza granicami kraju i brak wyznaczonej dokładnej daty powrotu daje poczucie tymczasowości i sprawia, że każda inwestycja, zwłaszcza ta, która ma upiększyć przestrzeń, w której mieszkasz, niesie za sobą wieczne wyrzuty sumienia. Przynajmniej ja tak mam. I pytania, czy to oby na pewno potrzebne? Tym razem nie dałam się jednak zwieść i obrus, choć kupiony za $3, a może właśnie dlatego, zagościł w naszym domu, sprawiając, że dzisiejsze święto nabrało dodatkowej mocy i nadzwyczajności. No i stało się. Pierwszy rok życia Stefanka za nami.
Fajne, Stefciu? Fajne, Stefanku? Ty też byś chciał, tak? Tak ci się podoba. Będziemy śpiewać. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Stefan! Stefanku, spróbujesz tak dmuchnąć? Uwaga. No, uważaj. Hania razem ze mną. Chodź bliżej.
So go ahead and leave it.
100 lat, 100 lat, nie żyje, nie żyje, żyje,
I don't know what's on your mind, and there's no way I can fix it. But you're also leaving me behind.
Tak to dzieło, co jeszcze będę zmęczona.
Just a few more hours, you'll be on your
Ładnie!
Poszedł!
way. Like dancing on a wire.
Brawo, brawo!
Oh, how I try to make you stay. Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Won't you stay? Tell me all your secrets, 'cause I already forgot.
No i minął rok. Zawsze słyszałam, jak to szybko leci i miałam wrażenie, że to są takie truizmy powtarzane przez wszystkich, ale prawda jest taka, <laughs> że ten rok naprawdę bardzo szybko nam przeleciał. I niesamowite jest to, jeżeli patrzysz na to, jak rosną dzieci i widzisz, jak ten czas płynie. To jest po prostu kosmos. Wiele się zmieniło w trakcie tego roku, to na pewno. Stefan każdego dnia uczy nas optymizmu. Naprawdę, to jest dziecko, które od początku, od rana do nocy ma dobry humor i nigdy nic go nie jest w stanie wyprowadzić z równowagi. No, może poza paroma wyjątkami. <laughs> Nienawidzi na przykład ubierania. I bardzo głośno okazuje swoją dezaprobatę. Ale prawda jest taka, że Stefan to jest człowiek nieprawdopodobnie pozytywny. I chyba tego życzę mu najbardziej.
Życzę Ci, Stefan, żebyś za kilka lat miał tyle samo pozytywnej energii, co teraz. No dobra, chłopaku, to czego byś życzył Stefanowi?
No, żeby się nie zmieniał. Żeby się nie walił w łeb tak tyle razy, żeby przejść przez przeszkody. No i żeby był taki fajny, jak jest.
To jest moja woda, to jest moja woda. To jest moja woda. Jeszcze placki, mama.
Już, kochanie.